Hej, witam. No i od razu z góry, nie wiem, czy przepraszam, czy nie przepraszam, ale muszę się wytłumaczyć z tego, że mam już dużo fejmu, więcej kasy. A wszystko dlatego, <laughs> że wczoraj jak nagrywałam odcinek z codziennych zadań, też trochę pograłam w dress up, takie rzeczy, nie zapisał mi się odcinek, nie nagrywało mi się w ogóle. Leciał czas, a nie wiem dlaczego nie nagrywało, czy ja coś źle nacisnęłam, nie mam pojęcia. No i troszeczkę właśnie pograłam, no i dress up i non stop do Was <laughs> mówiłam. A tak na dobrą sprawę wyszło, że w ogóle tego nie nagrałam. Kupiłam sobie też choineczkę tutaj. W ogóle mam już sporo rzeczy świątecznych, żeby ustroić dom, co będę dzisiaj robiła, ale raczej wrzucę z tego osobny odcinek ze strojenia domu. Bo tak jak Wam kiedyś mówiłam, mam drugie konto, na którym mam więcej pieniędzy, bo grałam z nim więcej, tam mam chyba 30 któryś poziom. I kupiłam sobie po prostu na tamtym koncie kilka rzeczy i przesłałam na to. Aczkolwiek i tak będę pewnie kupowała VIP-a, bo jest Black Friday. Właśnie zobaczymy sobie oferty. Tak, jest dużo więcej pieniędzy, można zgarnąć dużo więcej diamentów, więc na pewno dzisiaj kupię sobie VIP-a przy ozdabianiu domu i wtedy kupię sobie rzeczy VIP, bo na tamtym koncie mogłam kupić rzeczy tylko zwykłe, bo rzeczy VIP nie da się przesyłać. Tak więc zaczynamy dzisiaj w sumie od codziennych zadań, klasycznie skrzynki, a po skrzynkach głaskanie zwierzaków i głaskanie zwierzaków, no i później zobaczymy, co nam gra dzisiaj podpowie, co mamy dzisiaj zrobić w codziennych zadaniach. Od razu mamy dużo zwierzaków, w ogóle fajnie dzisiaj dużo osób widzę jest. W ogóle to... Jakieś nowe rzeczy są, popatrzmy. O, dodatki, ale fajne w sumie, takie błyszczące. Ta torebka jest całkiem w porządku. Ale okej, na razie dzisiaj nie skupiamy się na zakupach, ale popatrzymy, co jest na stoiskach na pewno. No i może w końcu trafi się stoisko ze zwierzakami, bo chciałabym kupić w końcu zwierzaka. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej, raczej jest jeden na lokację prezent, drugiego nie sądzę, żeby gdzieś był. Lecimy do lasu. W takim razie. W ogóle bardzo mi się podoba motyw świąteczny w Movie Star Planet. Fajnie to wszystko wygląda. Ej, w ogóle zawsze w lesie siedziało najwięcej ludzi, a teraz jest w sumie pusto w lesie. Może dlatego, że nie porobili tych miejsc siedzących. O, to może być to. Okej, do VIP jeszcze nie możemy wejść, ale mówię, dzisiaj VIP-a wykupię i będziemy stroić dom świątecznie. Żałuję, że nie zrobiliśmy ozdób na Halloween, ale no cóż, cóż, cóż.
A, jest zwierzak jakiś, pogłaszczymy od razu. Tak, zbieramy 10 zwierzaków, klasycznie. Tutaj mamy kolejny. Ja sobie przy okazji jak głaszczę, to zobaczę, czy nie ma drugiego prezentu. Nie ma. W sumie pojutrze, od poniedziałku zaczynamy już zbierać też te kalendarze, znaczy niby kalendarz adwentowy, ale te prezenty takie codzienne. Aż do świąt, więc też fajnie. Dobra, tu musi być na pewno jeszcze prezent. Jest tu, Boże, na samym końcu, ile będzie szła. Okej. Dawaj, dawaj, śmigaj, śmigaj. Szybciutko. Robimy szybko, bo właśnie chcę nagrać w jednym odcinku, może nie, drugi odcinek pewnie zrobię ze strojenia domu. Mamy to, znajdź wszystkie prezenty. Mamy teraz, głaszczemy zwierzaka tego labubu. Głaskaliśmy, idziemy tygryska, bo ten tygrysek, czy to jest jakiś kociak taki tygryskowy, ale fajny, ładny, podoba mi się. O, szczurek jeszcze jest z tyłu. Szczurka jeszcze pogłaszczemy. O. No patrz, idzie za nami kociak. Dobra, pogłaszczę cię jeszcze raz, proszę. Też nie liczy nam się to jako kolejny zwierzak. O, tutaj jest jakiś taki... To jest coś takiego typu Boni, czy Bonie, czy coś takiego. Było jak był Movie Star Planet 1. To były takie Bonies, Bonis, czy coś w tym stylu. Tego mi nie chce pogłaskać. A, bo ktoś go głaszcze już, okej. To może wskoczymy sobie do lasu? Może ktoś będzie ze zwierzakiem? Zobaczymy. O, zrobiło się więcej ludzi trochę. Jakie fajne, podwójne pieseczki. Okej, mamy zrobione te zadania. Odbieramy sobie od razu. I co mamy? Kup ładne ubrania, bardzo chętnie. Napisz komentarz na temat czyjegoś filmu. Okej, stwórz artbook o swojej ulubionej muzyce. To już mamy, zrobimy sobie polub czyjś look. Okej. Bardzo szybkie zadania nam się dzisiaj trafiły. To tak, idziemy, szukamy filmu. Weźmiemy najnowsze i czy coś nam, że tak powiem, wskoczy w oko, wskoczy w oko, skoczy w oko. Tu jakaś drama, o kurczę, patrzymy, co tam się dzieje w tym filmie. Z tym słyszałeś to? Nie, a co miałam słyszeć? No, idę to sprawdzić. A, że coś ich straszy. Dobra, zaraz wrócę. Halo, jest tu ktoś. Fajnie zrobiony film. Co za dźwięk, może nam się wydawało. No kurczę, Justin. O Jezu, nie, tamtej coś się stało. No, dobra. Eveline. <laughs> Zaraz się wkręcę w jak jakiś dobry serial. Rozgrzewam się i lecę. Dobra. Biegnie, biegnie.
No, co to jest? Czekajcie, muszę chwilę zatrzymać. No dobra, wkręciłam się, lecę dalej, bo syn <laughs> wszedł akurat. No, co tam jest, Eveline? Jesteś cała, co się stało? Jak ktoś się zgoni, mnie musimy uciekać. No to uciekajcie! No to robimy skąd? Chodźmy. No, dawaj, dawaj. Boże, jaki strach! Co wy robicie w moim domu? No właśnie, dlaczego jesteście w jego domu? Jeżeli to jest jego dom, to nie powinniście tu być. Nie uciekniecie. O nie, no to, że uwięził ich. A nie możecie teraz uciekać, jak on idzie do was? Dawaj, Justin, dawaj, pokonasz go. <laughs> Co powiesz na to? A. Dobra, pokonałeś go, Justin. Jesteś dobry. Justin wymiata. Dobra, a to kto to jest? Ofiara. Uciekajcie, póki możecie. Okej, bo tu jest ktoś... No dobra, dajemy lajka. No, fajny, fajny, podoba mi się. Fajny, fajny. Sprawdź jak... Ja w ogóle wam polecam polecam wam bardzo tą serię, bo coś czuję, że może być dobra, dobra historia. Dodamy do znajomych dziewczynę. Bardzo fajnie zrobiła film. W ogóle historia jak historia. Bardziej chodzi o to, że fajnie, że te przejścia są różne tła i w ogóle. No, że komuś się chciało zrobić aż coś takiego. Fajne, fajne. Dobra, lecimy dalej, bo się zapatrzyliśmy na film. Kup ładne ubrania, polub czyjś look. Okej. Looki. O, ta taka smutna siedzi. No damy jej like. Niech nie będzie smutna. Dobra. I kup jakieś ładne ubrania. Och, dwa razy nie musisz mi powtarzać. Dwa razy nie musisz mi powtarzać. Kupujemy. Ale święta już w sumie mamy obkupione. Zbieramy kasę na dom. Też nie możemy szaleć. Ale może wstążeczkę? Wstążeczkę w kolorze takiego właśnie jak mamy to? Nie. <laughs> Nie, dobra, jednak ta wstążka to jest średnia. To też jest średnie. A może czapeczkę? Nie. O, torbę. Torebkę. Weźmiemy taką właśnie świąteczną. Tylko tak, czekajcie, bo się trochę motam. O, kolor muszę zmienić. Który to jest ten kolor mój? O Boże, który to jest ten kolor? O, ten, ten, ten. No nie, gdzie jest ten kolor? No musi być któryś z tych.
Nie, nie, nie. No co wy? Nie znajdę teraz tego koloru? Jak znaleźć kolor tego? Co? Jak znaleźć kolor tego? Nie no, to musi być któryś z tych. O, cię kręcę. Nie znajdę takiego samego koloru. I co teraz zrobię? No nie zrobię nic. No dobra, to chyba polecę w czarno. Nie no, ale czarna jest brzydka. No nie, no powiem wam, że nie. Dobra, no to muszę coś innego w takim razie. No nie, jestem zniesmaczona, bo chciałam tu normalnie nie mogę koloru znaleźć tego samego. Chyba żebym odpaliła swój ostatni film, gdzie się przebieram. Tak, tak zrobię. Poczekajcie chwilę. Okej, już wiem wszystko. Ja to kupiłam w takim kolorze. Nie wybierałam tego koloru. Więc niestety, ale go nie znajdę. Dlatego coś innego musimy sobie wybrać. Ciastek we włosach? Spoko. Tak, macie rację, to będzie fajny. A tu akurat możemy sobie wziąć taki. Gitarka. Kupiliśmy sobie coś ładnego. Polubiliśmy czyjś look. Czyli w sumie chyba mamy zrobione wszystkie codzienne. Tak? Super. Mamy to. Lecimy. A, jeszcze mamy zbierz to. I tak naprawdę mamy zrobione wszystko z tych rzeczy, które chcieliśmy zrobić. Codzienne zadania. No i tak jak mówię, strojenie domu zostawię już na kolejny odcinek. Zrobimy stricte strojenie domu. Tak więc na chwilę obecną Was żegnam z ciastkiem na głowie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!